W tej chwili jest godzina dwunasta, a więc zgodnie z poleceniem podaję komunikat Nuncjatury Apostolskiej następującej treści. Ojciec Święty Franciszek przyjął rezygnację księdza arcybiskupa Mariana Gołębiewskiego z posługi arcybiskupa metropolity wrocławskiego złożoną zgodnie z kanonem czterysta jeden, paragraf pierwszy Kodeksu Prawa Kanonicznego. Mianował arcybiskupem metropolitą wrocławskim dotychczasowego biskupa pomocniczego archidiecezji katowickiej Józefa Kupnego. Warszawa, osiemnastego maja dwa tysiące trzynastego roku, podpisany Celestino Migliore, nuncjusz apostolski. Dołączył jeszcze nuncjusz krótkie wyjaśnienie czy oświadczenie ekscelencjo w nawiązaniu do rozmowy telefonicznej i mojego listu z dnia piętnastego bieżącego miesiąca o tym samym numerze protokołu, w którym przekazałem komunikat o przyjęciu przez Ojca Świętego Franciszka rezygnacji Waszej Ekscelencji z posługi arcybiskupa metropolity wrocławskiego i mianowaniu następcy na urzędzie, uprzejmie informuję, że Ojciec Święty zleca księdzu arcybiskupowi posługę biskupią w charakterze administratora apostolskiego archidiecezji wrocławskiej do czasu kanonicznego objęcia urzędu biskupa diecezjalnego przez następcę. Łączę wyrazy szacunku i ponawiam serdeczne pozdrowienia od Panu. Celestino Migliore, nuncjusz apostolski. Jeśli